Słyszę to pierwszy raz, ale ten Prod by Graves to jest taki skurwys. To jest chyba odpowiedź do tego dissu Aliego. Jak mam być obiektywny, szczerze, nawika średnia, bicik dojebany. Natomiast możecie zostawić lajka, wsparcie tego młodego artysty. Taki średniak, no ale dlatego nie ma tutaj klipu, tylko pewnie jakaś wizualizacja. Easy sianko z Spotify'a dla tego artysty, no i co mogę powiedzieć więcej, no. Mam nadzieję, że dropnie Monopol w końcu. Dobra, wracam na R P, hopie, nie mam czasu.